Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza dostajemy fragment, w którym to Pan Jezus naucza swoich uczniów, jak mają się modlić. Ale zanim to Jezus na samym początku mówi: na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Czyli chce nas Jezus poprzez te zdanie zachęcić do tego, aby właśnie modlitwa nie była tylko moim monologiem, ale właśnie aby modlitwa była rozmową z Bogiem, aby była dialogiem z Bogiem, w której to my będziemy zwracać się do Pana Boga, ale również Bóg będzie mógł każdemu z nas odpowiedzieć. Jezus mówi: kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź Twoje królestwo, daj nam swojego chleba i odpuść nam winy, tak jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I na końcu pięknie dzisiaj Jezus podsumowuje całą tą modlitwę, mówiąc, że jeśli wy nie odpuścicie waszym winowajcom win, tak samo Bóg wam nie odpuści. Natomiast jeśli wy odpuścicie, to i wam będzie odpuszczone. Zatem, kochani, jesteśmy dzisiaj zachęceni do tego, aby ta nasza modlitwa, może właśnie w sposób szczególny w okresie Wielkiego Postu, była rozmową z Bogiem, kiedy to my będziemy mówili do Boga, ale również będziemy Pana Boga słuchać. Czego wam i sobie życzę w tym dniu dzisiejszym i całym tym Wielkim Poście. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.